Bóle okolicy lędźwiowej czy krzyżowej, takiej tej dolnej kręgosłupa, nie zawsze wynikają z wad kręgosłupa, jak mówisz.
Nie. I to jest taki moment, w którym muszą się rozruszać. Bardzo łatwo możemy sobie z tym poradzić, zwłaszcza z takim bólem, który narasta gdzieś tam po jednej stronie, na słupie, w krzyżu. Ktoś ma więcej czasu, może zrobić nawet i 30-60 takich ruchów. Jeśli nas coś boli, nie kładziemy się do łóżka i nie leżymy. Ten ból zaczyna się robić coraz większy, coraz większy, aż w pewnym momencie musimy usiąść, żeby odpocząć. Montujemy sobie taki profesjonalny przyrząd do odbolowania pleców.
Nie wypuszczę cię, póki nam nie powiesz o objawach alarmowych, co nas ma skierować do lekarza i jakiego. Jest z nami absolutny mistrz fizjoterapii, Jacek Klimek i w ogóle cudotwórca, generalnie ma ręce, które leczą.
Dzień dobry. Można obie.
Dzisiaj przywołaliśmy do tablicy, a właściwie zaprosiłam do łóżka, ty mnie zaprosiłeś do łóżka nas.
Jak zawsze.
Tak, może lepiej brzmi na łóżko, ale do łóżka brzmi zalotniej, słuchaj. Więc zaprosiłam Jacka, żeby nam powiedział, co jest na rzeczy, gdy bolą plecy, ponieważ ja mam takie wrażenie, że bardzo wiele z nas cierpi na właśnie dolegliwości bólowe odcinka krzyżowego i lędźwiowego kręgosłupa. Widzę, jak wstajecie, jak jesteśmy gdzieś razem, czy piszecie do mnie. Nawet Jacek. Pierwsze pytanie. Jakie rodzaje bólu odczuwamy najczęściej w okolicy krzyżowej pleców, bo ten ból też można określić i to jest ważne, prawda?
Tak jest. I to jest coś, co jak trafia do nas już ktoś z bólem pleców, bardzo dużo informacji nam potrafi sprzedać o tym, co my właściwie możemy zrobić. I te bóle można podzielić w takie dwie najprostsze kategorie, ale one oczywiście się rozciągają dużo szerzej. Dwie najprostsze kategorie, ludzie się zwykle dzielą na tych, o których mówiłaś, czyli tu, którzy wstają z dużym bagażem już od razu.
Tak.
I to jest taki moment, w którym muszą się rozruszać przez kilka pierwszych minut, czasami nawet pół godziny to może trwać. I są to bóle o charakterze tak zwanym zastoinowym. Jedno ze zdjęć, jeśli byśmy mogli prosić, tam jest jedyneczka z naczyniami krwionośnymi. To można sobie zobaczyć, jak wyglądają naczynia tętnicze i żylne, które się znajdują przed kręgosłupem, a za naszymi jelitami. I to jest oczywiście obraz uproszczony na potrzeby animacji komputerowej, więc to jest jeszcze bardziej skomplikowane w rzeczywistości. I ta krew, która nie może krążyć swobodnie, może tworzyć zastoje. Zarówno w samych tętnicach, tak jakby tworząc sobie takie miejsca, w których jest zwiększone ciśnienie, może zatrzymać się w więzadłach, w mięśniach, więc to jest jeden z takich najbardziej charakterystycznych bóli.
O proszę. Czyli Jacek, czyli te bóle okolicy lędźwiowej czy krzyżowej, takiej tej dolnej kręgosłupa, nie zawsze wynikają z wad kręgosłupa, jak mówisz.
Nie. W 90% tak naprawdę nie jesteśmy w stanie określić dokładnie, co jest przyczyną bólu kręgosłupa. To jest najśmieszniejsze.
Ojej, to jest zła wiadomość.
To jest paradoksalnie bardzo dobra wiadomość, bo jeśli boli nas kręgosłup, to dla pań wszystkich taka bardzo dobra wiadomość jest taka, że Ból kręgosłupa najczęściej może ustąpić w przeciągu 4 do 6 tygodni z pomocą bardzo takich delikatnych rzeczy, czyli to może być fizjoterapia, to mogą być lekkie ćwiczenia, to mogą być zwykłe masaże, to mogą być ćwiczenia domowe, które sobie sami zaaplikujemy i domowe sposoby.
O, też?
I 95% tych wszystkich dolegliwości bólowych, chociaż są bardzo ciężkie czasami i mogą dawać się bardzo mocno we znaki, nie są wcale groźne. I to jest najważniejsza taka pozytywna wiadomość dla nas.
Ja jestem w zaskoku. W zaskoku jestem, słuchaj, bo ja mi się zdawało, że wszystkie są groźne, a ty mówisz, że jest kompletnie odwrotnie. Bardzo się cieszymy z tego powodu. To jest bardzo dobra wiadomość.
To jest jedna z rzeczy, taki tak zwany pozytywizm ruchowy, czyli nie boimy się tego, że to, co nas boli, to od razu uczyni nas kalekami.
Nie.
Naprawdę w większości przypadków tak nie jest.
I to jest ten ból, który jest bólem, kiedy jestem w takim wymagającym rozruchu, kiedy odczuwamy po bezruchu, kiedy wracamy do ruchu, tak?
Tak jest. Po siedzeniu, po samochodzie, po nocy wstajemy, to jest ten taki pierwszy główny rodzaj i zwykle następuje tak zwane rozchodzenie.
To jest ten pierwszy rodzaj. Mhm.
Pacjent zawsze mówi, że a tam pobolało, ale rozchodziłam, tak jest.
Moja mama wszystko rozchodziła, mówiła, że rozchodzi.
To zostało rozchodzone i jest wszystko w porządku. Można na to wpłynąć wieloma różnymi aspektami. Dwie najważniejsze rzeczy spoza mojej działki to są takie codzienne ćwiczenia i ruch, który nawet w postaci zwykłych spacerów może być aplikowany. Czyli jeśli nas coś boli, nie kładziemy się do łóżka i nie leżymy w takim wypadku, bo to...
Bardzo żałuję, bo ja najbardziej lubię taką terapię, jak mi ktoś zaleci leżenie, słuchaj.
A to dzisiaj też będzie jeden z elementów, to przy trochę innym rodzaju bólu, ale nie leżymy, bo to na dłuższą metę nic nie przynosi pozytywnego, wręcz potęguje dolegliwości, więc staramy się to delikatnie w ramach komfortu własnego rozchodzić właśnie.
Dobrze. <laughs> Czyli żeby uniknąć tego bólu zastoinowego, unikamy bezruchu.
Unikamy bezruchu, ewentualnie można wprowadzić bardzo proste ćwiczenie, które mogę pokazać, które robimy zawsze rano przed wstaniem z łóżka jeszcze.
To od razu pokaż, a potem przejdziemy do drugiego rodzaju bólu.
Tak jest. Zginamy kolanka i zaczynamy od bardzo prostej rzeczy. Nogi idą w jedną stronę, głowa patrzy w przeciwnym kierunku i staramy się powolutku cały ten zastój z naszych splotów żylnych wypompować. Do granicy bólu schodzimy. Nie próbujemy forsować tej granicy, nie próbujemy jej przejść na siłę.
Ile razy?
O, może być minimum 5, zwykle pacjentom mówię, jak ktoś jest bardzo...
5 na stronę.
5 na stronę, tak jest. Jak ktoś się bardzo śpieszy rano i nie ma na to czasu, a jeśli ktoś ma więcej czasu, może zrobić nawet i 30-60 takich ruchów. Nie ma żadnego problemu.
Ile do granicy bólu.
Tak jest. Do granicy bólu nie staramy się, ten ból zacznie przechodzić. Po kilku, kilkunastu ruchach będzie czuć, że o, mogę dalej.
Jacek jak zwykle do nas przychodzi z rzeczą tak prostą, że aż szokująco prostą.
Pamiętacie ćwiczenia były na kolana, to było Matko kochana, bolą kolana, jak Jacek nam mówił, żeby chodzić do tyłu, to tam było najwięcej komentarzy, Boże, jakie to jest proste w sensie konstrukcji takiej, wiesz, koncepcji, tak?
Tak, dokładnie. Mhm.
A tutaj mamy przerzucanie bioder i głowy, jeżeli to jest ból zastoinowy.
Tak jest.
I ten ból często jest największy, najbardziej statystycznie przyczyną tych bólów zastoinowych.
Tak.
Ale mówiłeś, że są dwa rodzaje bólu. Zastoinowy mamy odrobiony, a drugi?
Drugi to jest taki ból, który pojawia się najczęściej już w trakcie naszego stania, w trakcie ruszania się. Im więcej staramy się wykonywać i dajemy obciążenia takiego osiowego czy na kończyny, czy na kręgosłup, czy na nasze kości miednicy, więzadła, to wtedy ten ból zaczyna się robić coraz większy, coraz większy, aż w pewnym momencie musimy usiąść, żeby odpocząć.
I to jest przykład mój, bo ja z tym przyszłam do ciebie, ponieważ mnie kompletnie nic nie boli przy wstawaniu, a natomiast przy dłuższym staniu miałam rzeczywiście solidne, czy po dłuższym chodzeniu nie mogłam długiego odcinka przejść.
Dokładnie. Mhm.
To pamiętasz, że ja z tymi dolegliwościami przyszłam.
Tak jest. Dokładnie.
Z czego to się może brać? Zaraz dojdziemy, z czego się wzięło u mnie, ale myślę, że to się z wielu rzeczy może brać.
Mhm. Najprawdopodobniej, bo to nigdy nie można powiedzieć w pełni, to są bóle, to pierwsze zdjęcie, które tam wskoczyło nam na ekran, to było właśnie obraz więzadeł, które otaczają kręgosłup i miednicę i to one plus mięśnie, które są przyczepione dookoła, tak samo dają właśnie takie dolegliwości.
Pierwsze poprosimy.
Najczęściej to jest ból narastający razem z ruchem i dodatkowo to jest jeszcze ból, który może być bardzo obezwładniający, kiedy wykonujemy jakiś bardzo gwałtowny ruch. Czyli chcemy się schylić, a złapało, sieknęło, jakby ktoś tam po prostu wbił jakiś, często ludzie mówią, jakby mnie ktoś nożem dźgnął.
Tak.
Bardzo często to jest ból o charakterze takiego bardzo mocno przeczulonego więzadła, które gdzieś tam hamuje razem z napięciem mięśniowym ten ruch bardzo gwałtownie. No i to jest coś, co można bardzo fajnie rozgonić gwoździem, takie jak sama zobaczyłaś.
Tak, to prawda. Wy się śmiałyście i nawet w komentarzach, kiedy ja zrobiłam relację, kiedy po raz pierwszy przyszłam do Jacka z dużą dolegliwością, to śmiałyście się, że ja opowiadam o jakichś czarach, że jakieś szamańskie metody, a przecież klawiterapia jest terapią normalnie stosowaną w rehabilitacji i fizjoterapii, prawda?
Tak, przez dużą część terapeutów jest rzeczywiście uznawana jako coś, co bardzo dobrze działa przeciwbólowo w tym takim pierwszym okresie.
Zdecydowanie działa.
Mhm.
Czyli Jacku, pierwsza rzecz, czyli te bóle takie bardzo ostre, takie jak powiedziałeś przy gwałtownym ruchu cięcie nożem, czy takie bóle nasilające się podczas stania i chodzenia mogą wynikać z napięć nerwowo-więzadłowych, tak?
Tak, mięśniowo-więzadłowe, drażnienie struktur, nawet opony twardej samej wewnątrz, czy więzadeł znajdujących się w kanale kręgowym, samego dysku i jego otoczki, on jest dosyć dobrze unerwiony, więc tak jakby największym i zaletą, i wadą tych bóli jest taki, że my nie jesteśmy w stanie określić, co to dokładnie boli, ale w bardzo łatwy i prosty sposób możemy sobie pomóc.
A.
Generalnie najlepsza diagnoza zwykle w takich wypadkach to jest boli w człowieku. Nie ma na to jakiejś specjalnej rady, ale tak, zwykle tak jest, ale bardzo łatwo możemy sobie z tym poradzić, zwłaszcza z takim bólem, który narasta gdzieś tam po jednej stronie, na słupie, w krzyżu, na przykład po stronie prawej zaczyna nas boleć i to też jest kolejne bardzo proste ćwiczenie.
Dzień dobry, bo nie boli mnie w człowieku. <laughs> O, to pokaż nam teraz na prawą stronę bolenia.
Tak jest, prawa strona bolenia. Montujemy sobie taki profesjonalny przyrząd do odbolowania pleców. To jest zwykły koc, dosyć gruby, zwinięty w taki rulonik.
O, proszę.
Kładziemy go sobie na łóżku, tak żebyśmy mogli położyć się na drugim boku, nie tym, co nas boli. Kładziemy się na kocyku.
Boli prawy, kładziemy się na lewym.
Kładziemy się na lewym. Staramy się, żeby bioderko nasze, tutaj jest bioderko, to twarde takie.
No to połóż się tak, Montralo, proszę bardzo.
Tak, zaraz pokażę, bo to wszystko ma być. To jest dosyć istotne, żeby się nie położyć na żebrach własnych, bo po dłuższym leżeniu one same mogą zacząć boleć. Więc staramy się pod żebrami, a nad bioderkiem.
Będzie bardziej bolało w człowieku.
Kładziemy się w ten sposób.
Czy ciebie boli strona prawa?
Tak jest, boli strona prawa, to nas troszkę wygnie do góry.
Dobrze.
Ta prawa boląca strona pójdzie w kierunku sufitu.
Tak?
Podkładamy sobie poduszeczkę, zginamy kolana, dodajemy takiej lekkiej rotacji, czyli tak jakbyśmy sobie chcieli drugą rękę pod poduszkę jeszcze dodatkowo włożyć i
Ja mam poduszeczkę, to ja ci przyniosę.
załączamy Silver TV. I jakby się druga połówka pytała, co robimy, to mówimy, że ćwiczymy.
<laughs> Aktywnie spędzamy czas.
Tak jest.
Ja coś mam poduszkę, proszę, żebyś nie symulował tej poduszki.
O właśnie.
O.
Podusia jest, kładziemy się, drugą rękę podkładamy sobie i
I jak ja lubię takie ćwiczenia, słuchaj, to jest fitness dla mnie.
<laughs>
Jak długo mogę sobie pozwolić na ten aktywny wypoczynek?
od 5 minut do pół godziny to jest taka bardzo bezpieczna granica, która daje,
O! Dziewczyny, bardzo mi się podoba. Pół godziny ćwiczymy, słuchajcie, jakby się ktoś pytał.
takie ćwiczenie daje bardzo dużą ulgę właśnie w wypadku bólu kręgosłupa, takiego spowodowanego
Coś niesamowitego. Jak ja cię kocham, słuchaj.
dużym napięciem mięśni, więzadeł, czy problemem dyskowym takim, który nie powoduje tej naszej tak zwanej rwy kulszowej, którą już wcześniej omawialiśmy sobie.
Czy wyście widziały to? Przerzucanie bioder i głowy w przeciwną stronę na łóżku. Każda z nas to może zrobić. To nie ma usprawiedliwienia, kiedy mamy ten ból, ból zastoinowy.
Dokładnie.
Jak mamy ten ból po uruchomieniu, to aktywnie ćwiczymy leżąc z podpórką na przeciwległym boku niż boli.
Tak jest.
Pytanie jest, mam tutaj mi powiedzieli, czy tego typu ćwiczenie można wykonać z endoprotezą biodra, to przekładanie nóg?
Mhm. Proszę, proszę. Można, jeśli to jest powyżej 8 tygodnia od operacji, można bez żadnego problemu już wykonywać to ćwiczenie. Jeśli ktoś jeszcze odczuwałby dolegliwości bólowe, można sobie zwinąć mały rulonik, kocyk, poduszkę włożyć między kolana, tak żeby rozpórka była i wtedy w ograniczonym zakresie ruchu możemy, bez żadnego problemu.
Tak się A, żeby rozpórka była lekka. Dobrze. Brzmi to, Jacku, bardzo romantycznie, tak bym powiedziała, bo ty nas bardzo pocieszyłeś, to najczęstsze bóle, że łatwo ustępują.
Mhm. Tak jest.
Nie chciałabym natomiast, żeby zabrakło objawów alarmowych, które muszą nas skierować do lekarza, bo my, wiesz, my chcemy wszystko rozchodzić.
Mhm. No tak, dokładnie.
Więc nie wypuszczę cię, póki nam nie powiesz o objawach alarmowych, które dopiero po diagnostyce wykluczającej lub potwierdzającej będziemy mogły do twoich ćwiczeń wrócić. Co nas ma skierować do lekarza i jakiego? Bo to też jest pytanie.
Tak jest. No tutaj mamy takie 4 kategorie. Zaczniemy od pierwszej, takiej najbardziej przerażającej dla wszystkich, czyli to są nowotwory, guzy, które mogą dawać objawy rzutujące na kręgosłup. I ten ból to jest zespół objawów, których ktoś powinien szukać w wywiadzie.
I jaki?
Te objawy to jest przede wszystkim, jeśli chodzi o objawy bólowe, to jest coś, co się nasila w nocy, ale to ma być bardzo silny ból, bo dużo osób, tak, taki budzący, ale taki budzący, wyrywający ze snu, że trzeba się podnieść po prostu, bo inaczej nie wytrzymam.
Budzący taki bardzo
To samo ten ból może się pojawiać po prostu w leżeniu, czyli jak tylko się kładziemy, od razu zaczyna się bardzo duży ból nie do wytrzymania, nie da się.
ból. To jest alarmowy objaw.
To jest jeden z alarmowych objawów, ale on musi być skorelowany z tym, że na przykład od dłuższego czasu mamy jakieś częste infekcje bakteryjne. Od jakiegoś czasu utrzymuje się na przykład gorączka, stan podgorączkowy, który właściwie nie wiadomo skąd pochodzi. Odczuwamy ciągłe zmęczenie, mamy jakieś dreszcze, jesteśmy osłabieni przez dłuższy czas, mamy niekontrolowaną utratę masy ciała, chociaż właściwie się nie odchudzamy, tak? I to jest pierwsza kategoria, czyli te nowotwory, to czego powinniśmy być świadomi, ale też znowu nie chcę straszyć, bo to jest tak, że usłyszymy boli tak jest, boli w nocy, dokładnie.
Nie popadajmy w histerię, ale też uczulmy nas, tak?
Trzeba wiedzieć, że ból w nocy bardzo duży, czy w pozycji leżącej, objaw alarmowy, ale on musi być gdzieś tam w połączeniu z innymi.
Objaw alarmowy do lekarza.
To nie jest tylko tak, że jak nas boli w nocy, bo wiele osób też boli w nocy ten ból zastoinowy, który potrafi wybudzić, albo związany ze nadmiernym stresem, napięciem takim psychicznym.
Tak. Ale ten ból nocny jest jednym z objawów alarmowych.
Tak, to jest objaw alarmowy.
Także słuchajcie, jeżeli my się kładziemy i w nocy odczuwamy ból, to wtedy się udać do neurologa, czy najpierw zawsze do lekarza pierwszego kontaktu?
Najlepiej, jeśli mamy taką możliwość, udać się do neurologa.
I lekarz pierwszego kontaktu oczywiście też się skieruje i tak do neurologa, ale to są na tyle alarmujące objawy, że właściwie specjalista pierwszego kontaktu powinien też od razu wysłać na diagnostykę poszerzoną i to taką nawet w warunkach szpitalnych, żeby jak najszybciej to rozpoznać.
Pewnie skieruje do neurologa. Na CITO. Czyli ból nocny. Dziewczyny, bóle w nocy kompletnie nie do lekceważenia i takim tutaj fikumiku, co pokazywał Jacek, nie próbujmy sobie pomagać przynajmniej zbyt długo.
Tak jest, dokładnie.
Spróbujmy, może nam ustąpi. A jak nie ustąpi, no to na pewno tak.
Jeśli to się przedłuża więcej niż 4 tygodnie, to nie ma na co czekać, idziemy do doktora i niech pogłębia diagnostykę, żeby zobaczyć, co tam może się dziać.
No to tak. Wykluczyć lub potwierdzić i wprowadzić terapię.
Tak jest.
Co jeszcze jest alarmowe?
Mówmy wykluczyć. Kolejny alarmowy objaw, szczególnie dla pań z osteoporozą. Najczęściej jest tak, że lekarz kieruje po upadku, nie wiem, wypadek samochodowy, upadek ze schodów na rentgen i patrzymy, czy nie ma złamania kręgosłupa.
Tak.
Ale przy osteoporozie to może być zwykłe klapnięcie na fotel. Jeśli ktoś ma osłabioną siłę mięśniową, postanowił usiąść i to jest z dosyć wysoka w niski fotel, też może dojść do kompresyjnego złamania kręgu czasami. I te złamania mogą być utajone. To
Czyli wszelkie bóle u osób, które mają zdiagnozowaną osteoporozę.
tak jest. Czyli po jakimś upadku, szarpnięciu, mocniejszym klapnięciu na pupę, to są te objawy, które mogą się pojawić. To jest właśnie ból centralnie w kręgosłupie, promieniujący na obie strony. Bardzo często jest taki, że ogranicza właściwie każdy zakres ruchu, czyli co byśmy nie chcieli zrobić, to gdzieś tam nas pobolewa i wtedy tak jest.
I to doktor, to już twoje zabawy nie pomogą.
Doktor od razu idziemy, rentgen jest bardzo często najskuteczniejszym, najszybszym i najtańszym sposobem zdiagnozowania.
Tak.
Jeśli tam te, tak jest, złamanie utajone nie będzie w stanie tego wykryć, no to wtedy można poszerzyć diagnostykę o skan CT, tak, czyli tomografię komputerową.
Najbardziej dostępnym też.
To jest jedna z prostszych rzeczy.
Czyli wy, dziewczyny z osteoporozą, jesteście w grupie ryzyka przy pojawianiu się jakiegokolwiek bólu o pochodzeniu, powiedzmy, neurologiczno-kostnym.
Tak jest.
Dobra.
I przy traumie tak zwanej, nawet bardzo małej, czyli
Po drobnym urazie czy...
tak jest, nawet szarpnięcie, nie wiem, podniesienie wnuczka bardzo gwałtownie, a ktoś ma zaawansowaną osteoporozę, to też może się skończyć gdzieś tam jakimś pęknięciem.
Mhm. Czyli my na pewno czulej na siebie powinnyśmy tutaj popatrzeć. Co jeszcze?
Tak jest, dokładnie. Kolejna rzecz to są infekcje kręgosłupa, czyli infekcje kręgowe, które są bardzo rzadkie, ale mogą się zdarzyć i te objawy najczęściej to jest wysoka gorączka, bardzo duży ból taki w okolicy, jak się tam stuknie lekko nawet, to po prostu aż człowieka...
To nie muszą być nerki, tylko może być infekcja płynu rdzeniowo-mózgowego, tak?
To nie tak jest. To zwykle to jest taki najczęściej to jest infekcja kręgu gdzieś więzadeł dookoła znajdujących się. I teraz ten ból jest dodatkowo jeszcze charakterystyczny, bo on hamuje ruch całkowicie, czyli pacjent jest sztywny, palazji, nie może się ruszyć ani w bok, ani lekko pochylić, ani lekko odchylić, ani zrotować.
Czyli jest sparaliżowany tak troszeczkę bym.
Tak jest. Każda właściwie płaszczyzna ruchu jest zamknięta i odczuwamy bardzo, bardzo duży ból. Plus gorączka, plus właśnie ta taka Bardzo delikatny dotyk może powodować znowu
Taka neuralgia.
powiększenie objawów, więc to jest taka infekcja. I ostatni, który się potrafi zdarzyć, to jest tak zwany zespół ogona końskiego. Czyli jeśli już mamy dolegliwości bólowe pleców i to jest spowodowane dyskiem, który gdzieś tam naciska na struktury nerwowe.
Czyli przepukliny jądra miażdżyste tego?
Tak jest. Te przepukliny mogą spowodować, że zostanie uciśnięta końcówka, tam gdzie już nie mamy rdzenia, tylko tak biegną nasze nerwy, może zostać ich uciśnięte bardzo dużo, ten przepływ płynu mózgowo-rdzeniowego jest bardzo ograniczony i wtedy mamy bardzo charakterystyczne objawy.
Tak.
Czyli jeden z takich objawów to jest tak zwany objaw siodła albo objaw spodenek jeździeckich, czyli odczuwamy zaburzenia czucia w okolicach krocza, pośladków, tak jakbyśmy usiedli albo założyli sobie takie szorty długie do połowy uda.
A okej.
Bardzo często pacjenci mówią, że tu po prostu jak się dotykają, to nie czują, tak? Tak jakby w siodle na koniu usiedli.
Aha.
To jest najbardziej charakterystyczny objaw. Utrata kontroli nad pęcherzem, czyli takie zaburzenia posikiwania i nietrzymanie, i posikiwanie, ale też w drugą stronę zatrzymanie moczu.
Posikiwanie czy w ogóle nie trzymanie? Okej.
Czyli czujemy, że chce nam się siku, idziemy siku, a tam nie leci, albo wysikamy się i jest takie wrażenie, jakby tam się nic nie opróżniło.
A nie może. Mhm. Ja myślę, że dzisiaj skupmy się na tych dwóch rodzajach bólu. Zastoinowym, czyli że musimy się rozruszać, Jacek dał nam ćwiczenie. I tym rozruchowym, czyli kiedy pojawia się po uruchomieniu naszej dużej motoryki. Jacek nam pokazał bardzo aktywne leżenie z kocykiem pod przeciwległym bokiem.
Tak jest.
Myślę, że do przyczyn bólu i rozwiązań, jakie możesz nam zaproponować, wrócimy. Piszcie też, czy chcecie poszerzenie tego tematu, czy też pogłębienie, bo nie wszystko naraz, a wyszło mi na to, że temat bardzo szeroki i chyba dotkliwy dla nas też, takie mam wrażenie.
Dokładnie. Bardzo złożony, szeroki. To jest od wieku tak naprawdę 30 lat do 90, to jest temat bardzo szeroki. Olbrzymia ilość osób cierpi na takie dolegliwości.
To stary się kwateruj już u nas na stałe.
Dobrze. Będziemy.
I na wszystko już szykuj ćwiczenia.
Dobrze, och, no problem.
A, <laughs> Jacek nie ma kłopotu.
Muszą być.
Naszym gościem był Jacek Klimek, Centrum Fizjoterapii Kinesis w Radzyminie. Wspaniałe miejsce, pełne nie tylko kompetencji Jacka, ale również wielu znakomitych innych specjalistów. Jacek przyjmuje osoby z całej Polski, z tego co wiem, a czasami nawet z zagranicy do ciebie przyjeżdżają.
Czasem się zdarza.
Dziękujemy ci bardzo. Dwa ćwiczenia mamy załatwione, a resztę omówimy na kolejnych spotkaniach.